Mój kochany mężu, piszę kilka słów do ciebie. Jestem zdrowa i czekam szybkiej twojej odpowiedzi.
dwudziestego piątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku napadła z zasadzki na trasie Białystok-Łomża banda Polskiego Ruchu Powstańczego. Przy tym napadzie zabito jednego oficera żandarmerii i jednego obywatela Rzeszy. W celu zaprowadzenia spokoju w okręgu białostockim kazałem aresztować tysiąc pięćset osób należących do Polskiego Ruchu Powstańczego. Będą one oddane pod sąd doraźny. Także w przyszłości będą przy wszystkich dalszych napadach i każdym akcie gwałtu zastosowane najsroższe środki. Dalszy los ludności będzie zależny od sytuacji band i od tego, czy i w jakim stopniu ludność będzie wspierała niemieckie środki i złoży zameldowania o bandytach i członkach Polskiego Ruchu Powstańczego.
Czterdzieści tysięcy sześćset trzydzieści cztery.
Czterdzieści tysięcy sześćset sześćdziesiąt osiem.
Czterdzieści tysięcy siedemset pięćdziesiąt cztery.
trzeciego grudnia czterdziestego czwartego roku. Jestem bardzo, a bardzo zadowolona, że napisałeś. Jestem zadowolona, że jesteś zdrowy i pracujesz.
Byłam w obozie Ravensbrück.
Wróciłam z obozu. Wróciłam z obozu. Byłam w Ravensbrück.
Jeszcze raz pozdrawiam mile i serdecznie. Do miłego się zobaczenia. Konzentrationslager Sachsenhausen bei Berlin.